29 października w Panewnikach po raz 19 odbył się Hubertus, czyli doroczne polowanie na lisa.
Święto myśliwych i jeźdźców, które jest związane z Dniem Świętego Huberta, który ma miejsce 3 listopada. A jeźdźcy z różnych stajni tutaj do nas przyjeżdżają po to, żeby złapać lisa. Oczywiście polowanie jest bezkrwawe, ponieważ tak zwanym lisem jest jeden z jeźdźców, który ma kitę przypiętą do swojego ramienia, a pozostali jeźdźcy walczą o to, żeby mu tą kitę zerwać. Oczywiście gonitwa ma troszeczkę bardziej zawiłe zasady, ale chodzi o to, że osoba, która jako pierwsza złapie tego lisa, dopadnie, zerwie kitę, w tym momencie jest zwycięzcą i w przyszłym roku będzie uciekać jako lis.
Najlepszym jeźdźcem w tym roku okazał się Michał Szczober z Mikołowa ze swoją klaczą Gotą.
Była ostra walka. Na szczęście Gota, chociaż nie jest zbyt zwrotnym koniem, ale jest sprytna i udało się jej lisa do rogu zapędzić <laughs> i złapała prawidłowo. No i się udało. Trochę szczęścia. <laughs> No może więcej szczęścia <laughs> nawet. Przede wszystkim trzeba regularnie z koniem pracować, żeby chodził, miał kondycję, był zwrotny. Czy trenować. <laughs> To nie jest typowa konkurencja sportowa, gdzie skoki czy łyżenie, gdzie się specjalizuje do tego, jakieś specjalne treningi. Po prostu musi być koń wytrenowany wszechstronnie i mieć kondycję.
W tym roku jest to impreza o troszeczkę innej formule niż w latach poprzednich, ponieważ jest współorganizowana ze stajnią Sonaba w Katowicach Panewnikach. No i z racji tego, że mieliśmy jakby współorganizatora, postanowiliśmy, że impreza będzie miała troszeczkę inny charakter, nie będzie wyłącznie imprezą dla jeźdźców, dla zamkniętego grona, ale będzie także udostępniona dla osób z zewnątrz w postaci pikniku rodzinnego. Także każdy mógł tutaj przyjść, skorzystać z atrakcji, przejechać się na koniu, oczywiście pooglądać te nasze obchody, posłuchać sygnalistów, jak grają. Za chwilkę jeszcze chłopcy przygotowują się do koncertu bluesowego, za chwilkę będzie koncert akustyczny. Także jest to troszeczkę na większą skalę wydarzenie niż dotychczas.
Organizatorem wydarzenia było Towarzystwo Miłośników Rekreacji Konnej Hubert we współpracy m.in. z miastem Katowice.